Witam serdecznie Państwa. To jest skandal. Prezydent Miasta Stołecznego Warszawy, pan Rafał Trzaskowski, chce od biednego rolnika, pana Włodzimierza Knurowskiego, sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. A za co chce? A to za te banery, które pan Włodzimierz Knurowski stawiał między innymi przed Pałacem Namiestnikowskim na krakowskim Przedmieściu. Proszę Państwa, do czego dotyczą tego banery? Te banery dotyczą tego, że pokazują zdjęcia, jak komornicy w asystencie policji zabierali panu Knurowskiemu w jego dobytek. Konie, świnki, jeszcze na dodatek z oszukańczymi yy, sprawozda- sprawozdaniami. Proszę Państwa, banery, które wyraźnie wskazują na krzywdę pana Knurowskiego, służby podległe panu Trzaskowskiemu zaliczyły jako reklamy. Proszę Państwa, co będzie, gdy ten człowiek zostanie prezydentem Polski? Jak będzie z nas doił? Proszę Państwa, nie zapominajmy o tym, że przykładowo most, nie most, kładka rowerowa przez Wisłę jest dwa razy droższa niż normalny most dla samochodów jeżdżących. Proszę Państwa, no i wiele, wiele innych. Nie zapominajmy też takie z, z kilku desek zbity yy, na placu też bankowym zrobił z tych kilku desek, czyli niewielki koszt, zrobił przytulne gniazdko. W środku miasta zrobił przytulne miasto, nie pamiętam kto. A, plac, rek, miejsce rekreacyjne. Za co wydał dziewięćset sześćdziesiąt tysięcy złotych. Proszę Państwa, tak trwoni się nasz dobytek. Nie dziwmy się później, że będziemy mieli yy, wszystko droższe. A co będzie, gdy ten człowiek zostanie prezydentem Polski? Jak będzie trwonił nasze pieniądze? Włodzimierz Knurowski będzie dzisiaj protestował przed pałacem na Placu Bankowym trzy, przed pałacem prezydenta miasta stołecznego Warszawy. Gdyby ktoś chciał z Państwa go wesprzeć duchowo, tu jest, porozmawiać z nim, to tu jest telefon do pana Knurowskiego. pięć trzy sześć sześć osiem cztery zero sześć trzy. Nasza bierność rozuchwala nadzorcę. Gdy będziemy bierni, będą z, z nami robili co chcieli.
Nie dla podżegaczy wojennych, bo nie zapominajmy o tym, że pan Rafał Trzaskowski <laughs> może nie dokładnie tak jak pan Szymon Hołownia będzie chciał wbijać Putina w ziemię, ale na pewno yy, będzie yy, wysyłał nasze polskie, polską młodzież na wojnę. Nie za nasze, nie za nasze interesy. Za interesy tylko tych globalistów. Gdybyście Państwo chcieli się z nami skontaktować, to t v warszawa kropka p l małpa w p kropka p l pięćset dziewięć dziewięćset pięć dziewięćset jeden sprawy społeczne. Najlepiej roz-, będzie rozmawiać z panem Zbigniew Burak. Uważam, że przekazuję ważne treści, dlatego proszę ludzi rzetelnych o przesyłanie tego filmu dalej. Pomogą w tym nowe subskrypcje, łapki i lajki oraz komentarze. Chwała naszym przodkom.